Dzień dobry, witamy Państwa na kanale K R D O T V. Jest to pierwszy w Polsce kanał informujący o działalności placówek opiekuńczych w Polsce. Dzisiaj będziemy chcieli porozmawiać o tym, jak wybrać legalnie działający dom opieki. Mam takie pytanie, w jakim celu powstał Krajowy Rejestr Domów Opieki?
K R D O kropka P L, czyli Krajowy Rejestr Domów Opieki, powstał w odpowiedzi na potrzeby społeczne związane z potrzebą zorganizowania rejestru czy też serwisu darmowego, ogólnopolskiego, w którym będą zawierały się wszystkie placówki opieki długoterminowej w Polsce.
Mhm. Wszystkie, rozumiem, tutaj myślimy o tych legalnie działających.
Tak, ma on wskazywać instytucje i miejsca pobytu dla państwa bliskich, takie miejsca, które są legalne, które są godne zaufania.
I z pewnością bezpieczne.
Tak, dokładnie tak. Piotrze, dlaczego problem legalnej działalności domów opieki jest aż tak istotny?
Wskazuje na to kontrola Najwyższej Izby Kontroli, która została przeprowadzona w dwa tysiące dwudziestym roku. Przyjrzano się wtedy prawie dwóm tysiącom placówek opiekuńczych działających w Polsce i okazało się, że prawie dwieście z nich działa w sposób nielegalny. Pokazuje to, że skala problemu jest bardzo duża, ponieważ dotyczy to co najmniej kilku tysięcy osób. Musimy na to zwracać uwagę, bowiem decydując się na przeprowadzenie swojego najbliższego do placówki opiekuńczej, chcemy, żeby on spędzał tam czas w sposób godny, w sposób bezpieczny, żeby ta jego jesień życia była pięknym okresem pozwalającym cieszyć się szczęściem, zdrowiem.
Rozumiem. To znaczy, że odsetek nielegalnych domów opieki w Polsce może być równy nawet dziesięć procent tych legalnie sprawujących opiekę.
Tak zostało to wyszacowane. Końcowej liczby nigdy nie znamy, ponieważ na rynku oferowane są różnego rodzaju usługi, czasem określane jako pobytowe, jako hotelowe, jako pseudoopiekuńcze. Chcielibyśmy to weryfikować, temu będzie służył rejestr. Będziemy korzystać z pomocy różnych instytucji, tak aby walczyć z szarą strefą opiekuńczą, która jest szalenie niebezpieczna.
Rozumiem. Rejestr jest serwisem internetowym. Ja na co dzień napotykam się na ogłoszenia również w serwisach internetowych dotyczące domów opieki i bardzo ciężko mi jest zweryfikować, który jest legalny, a który jest nielegalny. Nawet w tym vlogu pokażemy Państwu jedno z ogłoszeń, na które napotkaliśmy się całkiem niedawno na jednym z popularnych serwisów sprzedażowych. Odnosi się ono do pokojów seniora, pokojów w jednej z miejscowości. Także nielegalnie pracujące domy opieki, mimo tego, iż są poddane kontroli aktualnie zarówno Wydziałów Zdrowia, Urzędów Wojewódzkich, jak i wspomnianej Najwyższej Izby Kontroli, one cały czas są aktywne, one cały czas się promują w internecie. Rozumiem, że Państwa wyszukiwarka sprawi, iż będziemy mieli sto procent pewności, że dany dom opieki sprawuje opiekę w sposób legalny.
Tak, dołożyliśmy bardzo dużo starań, aby właściwie zweryfikować te obiekty, które umieszczone są w Krajowym Rejestrze Domów Opieki. Skorzystaliśmy tutaj z rejestrów urzędów wojewódzkich, skorzystaliśmy tutaj z rejestracji w Krajowym Rejestrze Sądowym. Te informacje pozwoliły nam uwiarygodnić to, co teraz chcemy przekazywać Państwu.
Rozumiem.
Czy w domach opieki rzeczywiście tak często dochodzi do przemocy?
Tematyka przemocy, zarówno tej psychicznej, jak i fizycznej, jest pod, podnoszona dosyć często w mediach, szczególnie w mass mediach. Natomiast myślę, że ten wątek jest bardzo istotny, natomiast dotyczy on głównie tych właśnie nielegalnych domów opieki, o których wspomnieliśmy na początku naszego materiału. Jak wspomniałeś, Najwyższa Izba Kontroli w swoim raporcie wykazała, że tych domów jest ponad dwieście, natomiast nie ma nad nimi żadnej kontroli. Także media możliwe, że przekazywały informacje poparte mm, oczywiście prawdą dziennikarską, natomiast musimy wiedzieć, że tej kontroli na dzień dzisiejszy nie ma, a Krajowy Rejestr jest takim narzędziem, który de facto tą patologię ma wykrzewić.
Weryfikuje w jakiś sposób i myślę, że każda tego typu inicjatywa służąca jakby walce z tą szarą strefą opiekuńczą będzie pomocna i dla państwa, ale przede wszystkim dla przebywających tam osób.
Piotrze, kolejne pytanie. Jak korzystać z tego rejestru? Mów, porozmawiajmy z poziomu osoby starszej, która chciałaby znaleźć optymalne rozwiązanie dla siebie.
Lub jej rodziny, która też takiego miejsca może szukać. Staraliśmy się, żeby to była wyszukiwarka prosta, intuicyjna i działała w sposób nieskomplikowany. Oznacza to, że poruszamy się po bardzo czytelnej stronie, na której możemy dokonać wyboru kursorem województwa, następnie miasta lub powiatu, gminy, tam gdzie chcemy umieścić swojego najbliższego i przy okazji potwierdzić właśnie na stronie rejestru, jaki standard opieki oferuje placówka. Bowiem wykorzystaliśmy też mechanizmy, które rekomendują i które informują i polecają te placówki, w których standard opieki jest bardzo wysoki.
Polecają.
Myślę, że takie działania pozwolą Państwu rozwiać wszelkie wątpliwości co do trafności podejmowanych decyzji. Ile jest legalnie działających domów opieki w Polsce?
Nasz serwis jako największa wyszukiwarka domów opieki na terenie Polski ma aktualnie tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden rekordów, tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden wpisów. To jest stan na dzień dzisiejszy.
E, szacujemy, iż e, około stu dwudziestu z nich na dzień dzisiejszy wyróżnionych jest w naszym serwisie godłem rekomendacji Krajowej Izby Domów Opieki. Te domy właśnie em, uhonorowaliśmy takim godłem ze względu na to, że mają bardzo wysoki standard.
Mhm.
Natomiast wszystkie tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden domów, które znajdziecie Państwo w serwisie,
Działają legalnie, rozumiem.
tak, działają legalnie i poz-, pozwoliliśmy sobie uhonorować je godłem zweryfikowany w K R D O.
Mhm. Mhm. Jak często dokonywana jest ta weryfikacja? Co tydzień, co miesiąc, co rok? Jak założyliście Państwo, że ona będzie uaktualniana?
Serwis aktualizowany jest na bieżąco. Co tydzień zbieramy sobie dane zarówno z województw, mówię tutaj o urzędach wojewódzkich, i, i update'ujemy naszą bazę danych. Także macie Państwo pewność korzystania z serwisu, który jest na bieżąco uaktualniany.
Drodzy Państwo, skoro jest dostęp do takiego narzędzia, korzystajmy z niego. Jest to z pożytkiem naprawdę dla wszystkich z nas.
Tak, serwis jest mhm. też w założeniu bezpłatny i pozostanie bezpłatny.
Rozumiem, że nie trzeba tam żadnych haseł, loginów i innych skomplikowanych działań, które mogłyby zniechęcać do korzystania z niego.
Nie, serwis stworzony jest jako prosta wyszukiwarka, na której można poruszać się w sposób bardzo zorganizowany, bardzo prosty. Możemy wyszukiwać sobie domu opieki pod kątem regionu, czyli lokalizacji nas. Mamy dodane również funkcjonalności map Google, czyli możemy sobie w prosty sposób odnaleźć najbliższy sobie obiekt pod kątem naszego zamieszkania. Piotrze, ostatnie pytanie dotyczyć będzie tego, komu i gdzie możemy zgłosić dom opieki, który działa nielegalnie.
Tutaj mamy do wykorzystania kilka ścieżek i proponuję, żeby z nich śmiało skorzystać. Pierwszy to zwrócenie się do instytucji, która wydaje zezwolenie na działalność takiej placówki opiekuńczej i są to urzędy wojewódzkie, które tworzą stosowne rejestry, kontrolują te placówki i mogą zweryfikować ich działalność. W świetle nowego ustawodawstwa, które zostało zaakceptowane właśnie w bieżącym roku, yy, znacznie wzrosły kary za prowadzenie nielegalnych placówek opiekuńczych. Myślę, że to jest droga bardzo dobra, w dobrym kierunku zmierzająca, bowiem kwota ta sięga już sześćdziesięciu tysięcy złotych i jest znacznym obciążeniem dla takiej placówki.
Może odstraszyć.
Wcześniej te kwoty nie przekraczały dziesięciu tysięcy złotych, stąd mieliśmy do czynienia z pewnego rodzaju patologią, że nielegalne placówki uważały, że wliczą to sobie w pewnego rodzaju koszty działalności.
Gdyby jednak Urząd Wojewódzki nie zareagował właściwie, możemy się zwrócić do Rzecznika Praw Obywatelskich. Tutaj, jeżeli powstanie sytuacja, która będzie wskazywała na patologiczne działania związane na przykład ze znęcaniem się nad podopiecznymi, krzywdzeniem ich i na przykład torturowaniem, możemy uruchomić mechanizm prewencji, który pozwala na to, że zostanie taka placówka urzędowo skontrolowana, nie będzie mogła jakby nie wpuścić pracowników wydelegowanych przez rzecznika, co z pewnością skończy się konsekwencjami.
Torturowaniem.
Ale nie zawsze dla każdego te działania mogą się wydawać zbyt łatwe, może to być utrudniony kontakt. W związku z powyższym nie bójmy się w takiej sytuacji zawiadomić policji, która wdroży odpowiednie procedury i na pewno sprawdzi taką placówkę. Szanowni Państwo, w, w naszym wspólnym interesie jest to, żeby nasi podopieczni byli naprawdę pod znakomitą opieką, zasługują na to.
Na pewno masz rację, Piotrze, natomiast ja Państwu chciałbym podziękować za, za, za dzisiejsze spotkanie, za, za dzisiejszego vloga. Tobie, Piotrze, również za te informacje, które nam e, dzisiaj pozwolą e, w sposób prosty uporządkować sobie terminologię związaną z legalnością placówek opiekuńczych w Polsce. Mamy nadzieję, że dzisiejszy vlog okaże się dla Państwa ciekawym i interesującym materiałem. Zapraszamy do obserwowania naszego kanału. No i liczymy na Państwa sugestie co do kolejnych materiałów.
Nie chcemy też spocząć na laurach, także już dzisiaj zapraszamy Państwa na kolejnego vloga, w którym pokażemy, jak należy weryfikować placówki opiekuńcze, jak je należy oceniać, określać oraz wiedzieć, czy korzysta się z placówki publicznej czy placówki prywatnej. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję za uwagę.